Kurier, co mi to przywiózł, śmiał się, że <laughs> ten znaczek to jak Hayabusa mniej więcej wygląda. A co tak naprawdę dzisiaj do mnie przyjechało? No, no to się powoli odkrywa. Mniej Hayabusa, bardziej Ducati Diavel. A tak naprawdę Zontes sto dwadzieścia pięć C. Patrzcie, jaka ładna wykładzina. Co by opony nie zmarzły <laughs> w kontenerze. Nie ma to tamto z tyłu też. Ha, taki żarcik. Oczywiście, żeby się nie rysowało, no wiadomo, nie? Ale, ale <laughs> śmiesznie to wygląda. Powiem wam, mm, bardzo ładnie <laughs> ulokowane tu wszystko tak w jednym miejscu, wszystkie przekaźniczki. Od groma ma tych, yy, od groma ma tutaj yy, bezpieczników. Szczerze mówiąc, ja nie przypominam sobie, żeby pozostałe miały, e, pozostałe Zontesy miały tyle tych bezpieczników. A B S, Start, Edit, Others, A B S, tutaj A B S, E C U, A B S Motor, Continuous, jakiś coś tam, coś tam, nieważne, dużo tego. Patrzę na to, myślę sobie, czy oni zastosowali jakiś wtrysk swój własny w tym sprzęcie, czy o co chodzi? Nie, to jest centralka alarmowa i oszczędności kosztów chyba poszły w ruch, chyba że mam zapasową jedną w, w kartoniku, dali tutaj ten, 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 ten dynks do, do przykręcenia. Nie wiem, no ale tutaj z jednej strony przykręcone, z drugiej nie. Dobra, nieważne. Pod spodem jest akumulator, który właśnie założyłem. I kiedyś pamiętam jegomościa, który twierdził na moje stwierdzenie, że Chińczycy wcale nie odpalają tych motocykli, tam żadna, żadne testy nie zostały zrobione. No to tak, olej, no tak, tak troszkę, no nie, dobra, jest powyżej limitu. Ja bym troszkę wyżej zalał do, tak do połowy tego oczka, ale jest. I paliwa nie dolewałem. Niedużo, ale powinien zagadać. A, sorry. No to jest paliwo w środku, chińskie, oryginalne. Także yy, myślę, że jednak Odpalają je w fabryce i choć troszkę testują, czy tam wszystko działa. Stąd nie ma problemu e, dla nas na, na pierwszym przeglądzie, na zerowym przeglądzie, czy silnik odpali, czy nie. Raczej nie ma tego problemu. O, zgaśnie, no bo ma za malutko paliwa. Dobra, nie wyjmowałem go właśnie z kontenera, bo to mi posłuży, żeby wam opowiedzieć, e, gdzie jest problem. Znaczy, skąd, skąd ta niska cena? E, gdyż, ponieważ e, no, szesnaście, nie, piętnaście dziewięćset chyba najniższy G jeden kosztuje, najtańszy G jeden na aluminiowych felgach. I e, dostałem informację dotyczącej ceny tego sprzętu, dlaczego ona jest taka niska, e, że jest to produkt Tayo. No, wszystkie Zontesy są Tayo, tylko domyślam się, że chodzi o to, że to jest jakiś tam wspólny mm, projekt, który, tak jak, nie wiem, Junak Racer jest, jest z fabryki Tayo i tam gdzieś ma sety od Zontesa oznaczone Zontesem. To jest oczywiście ta sama fabryka, natomiast jest to ta budżetowa wersja sprzętu wypuszczana na rynek, gdzie Zontesy to są takie marki, to jest taka marka premium tej samej fabryki, czyli tak jakbyśmy patrzyli na Toyotę i Lexusa. No to tutaj mamy motocykle Tayo rebrandowane u nas jako Junaki, a te takie burżujskie to są właśnie Zontesiki. Ten miał być takim połączeniem jednego z drugim e, miszmaszem i faktycznie w pewnych aspektach to widać, ale nie widzę cięcia kosztów jakiegoś specjalnego. Specjalnie go nie wyjąłem z kontenera, bo ostatnio wyjmowałem G K z kontenera i on był z takich płaskowników zrobiony, że faktycznie do czegoś one by się nadawały, można byłoby je drugi raz wykorzystać. Tutaj te <laughs> ta, ta blacha jest taka, taka cieniutka, że ona się, zobaczcie, gnie w rękach. A niemniej jednak no faktycznie tu jest pierwsza oszczędność taka już transportowa w motocyklu. Brakuje mu kawałka ramy, <laughs> no bo tutaj się kończy, prawda? Siedzonko jest takie cyk, króciutkie, ale jest z oświetleniem i tutaj to oświetlenie się montuje, jak widzicie, tutaj. Trochę dziwne rozwiązanie, no ale tutaj tak naprawdę nie ma po co zaglądać. Natomiast światło naprawdę jest kozackie. Dobra, wahacz. Jest taki najprostszy wahacz, nie ma takiego, wiecie, wyszukanego, jak to w większości Zontesów wygląda. Wyszukanego aluminiowego kształtu, tylko mamy stalowy, zwykły wahacz. Podwójny amortyzator. I to jest, to jest pewna oszczędność produkcyjna, no bo takie amortyzatory, powiedziałbym, kosztują po sto pięćdziesiąt za sztukę, no pewnie teraz troszkę będą droższe, około dwieście złotych za sztukę. Natomiast jeden centralny amortyzator to raczej koszty, porządny amortyzator z regulacją napięcia wstępnego przynajmniej, plus zaprojektowanie tego wszystkiego, umieszczenie tego tutaj tak, żeby on był centralnie, no to przypuszczam, że tak od osiemset złotych w górę by to kosztowało, więc połowa ceny, tak na dobrą sprawę, zastosowania tego i wykonania najprostszego wahacza niż takiego montowanego centralnie, odpowiednich wzmocnień tutaj w ramie, więc kolejnej blachy, która tam musiałaby iść, żeby to odpowiednio zaprojektować. No i więcej miejsca przede wszystkim jest na wszystkie akcesoria, bo ten motocykl jest dalej oczywiście wyposażony w A B S. I wydawało mi się, że tutaj będą jakieś oszczędności produkcyjne właśnie wprowadzone na tym etapie, czyli że będzie jakiś tańszy A B S czy coś ten deseń. Nie, to wszystko jest to certyfikowane na Unię Europejską, czyli mamy tutaj widać delikatnie Bosch M S E sześć zero. Silniczek mamy oczywiście ten sam, który jest w każdym Zontesie, czyli piętnaście koni, tak samo sterowane, to będzie chodziło dokładnie tak samo. E, hamulce, e, kierunkowskazy, lampa z przodu z ringiem tutaj dookoła. No, o dobra, o patrzcie, jak się ładnie podświetla wszystko. Mm, kieruneczki nie są pływające, są standardowe, ale są. W felgach mamy zastosowane czujniki ciśnienia. Mm, I oczywiście ten wyświetlacz jest tutaj. On jest tylko informuje, że coś jest nie tak z ciśnieniem, nie pokazuje Wam dokładnego ciśnienia, więc szkoda. Ale tak, miało być oszczędnie, a zobaczcie, jest, są normalne te kluczy, ten dostęp bezkluczykowy. Tylko ten bezkluczyk, o ja pierdykam. Yy, nie wiem, o co chodzi, ale on jest byczy, że się tak wyrażę. Yy, chyba zastosowali po prostu dużo większą baterię, yy, bo one miały problem z tą baterią. Ona się, sam bezkluczykowy dostęp nie był problematyczny jako taki, on bardzo ładnie działa i bezawaryjnie działa. Natomiast problemem była bateria, która się szybko wyczerpywała, więc zakładam, że tutaj już zastosowali coś większego, co w kontekście faktu, iż dostajecie taki pasek na rękę z Mi Banda czwórki od Xiaomi, no to e, ta mała pestka ładnie tutaj wyglądała na ręku, tak, taka była subtelna, a teraz takiego klocka trzymać na ręku, no będzie, e, będzie zabawnie, natomiast na pewno on nie wypadnie z tych, z tej opaski e, Mi Bandowej. Mm, dobra, tutaj malutka chłodniczka, wszystko, wszystko w normie, naprawdę jest ładnie zaprojektowany. Generalnie rzecz ujmując, ta rama wygląda, jakby była e, taką miniaturkową Hondą Rebel e, pięćset. Nieprawdaż? Z tej strony bardziej oświetlonej Wam pokażę. No i ten kolor miał przyjść czarny, bo taki miałem zamówiony już pod klienta, przy czerwony niechcący. E, tak, mm, tak szybko się rozchodzą te junaki, więc czekam jeszcze na czarnego. Mm, ale to już mniej istotne. E, tutaj osłonę zbiornika, żeby się nie przecierał od kolan. Niedużo było składania, bo tylko kierownicę uzbroić i zasadniczo tyle. Cholera, no To też jest jakiś, jakiś metal generalnie i to ładnie naprawdę <laughs> wygląda. Ja nie wiem, co oni, gdzie oni tutaj cięli koszty. Czy to może jest cena taka, żeby konkurować z marką, którą, jak wiecie, e, chyba już się pojawił film na moim kanale, e, z marką, która w tym momencie debiutuje i e, rzuciła bardzo dumpingowe ceny, wręcz bym powiedział. Więc takie, które chyba się nie utrzymają zbyt długo, albo utrzymają się na tyle, żeby wprowadzić nową markę. A tu um, mamy już markę, która jest sprawdzona, która, do której można mieć zaufanie, która robi naprawdę ciekawe e, pojazdy i, i mamy ją po prostu w dobrej cenie. Więc jak zwykle konkurencja nakręca um, jakby producentów na siebie i tym sposobem dostajemy takie fajne, ciekawe maszyny w dobrych pieniądzach. Nawet kurde te podnóżki są ładne, takie mięsiste, wiecie. No i Zontes oczywiście. Zontes wszędzie się lubi chwalić e, swoimi logami, logotypami. E, no i teraz tak, jeszcze naj, najistotniejsza rzecz. Siedzenia nie założyłem, więc tak delikatnie sobie siądę. Tutaj sterowanie e, wyświetlaczem. Tutaj mamy otwieranie tylko siedzenia. No, oczywiście elektronicznie. E, czy jest on duży? E, nie. E, osłon, znaczy te zabezpieczenia na zbiorniku, jak widzicie, w moim przypadku się nie za bardzo przydadzą. E, będę wyglądał jak na kocie, ale da się tym jechać, powiem wam. Nie, znaczy jest, jest kompaktowy, no co tu dużo mówić. E, chłop metr dziewięćdziesiąt raczej niech sobie odpuści, ale do metra osiemdziesięciu myślę nie będziecie narzekali kompletnie. Natomiast e, jechać tym jakąś dalszą drogę dałoby radę, chociaż w moim przypadku to pewnie siedziałbym tutaj. <laughs> O, w ogóle powiem wam, że ta kanapa, porównuję tutaj na przykład do R C R-a, czy też Bendy Szynszyli, która jakby nie było jest w zasięgu albo w stylu podobnym, czyli, czyli konkurencyjnym, chociaż one są dużo droższe i teraz należy się zastanowić dlaczego. To, to tutaj mamy kawał kanapy wyprofilowanej, więc takie podparcie powiedzmy, że lędźwiowe, ale tutaj jest troszkę więcej tego mięsa na zadupku, więc jest szansa, że taka, no dobra, dalej bliska koleżanka, ale wejdzie. Bez większego problemu, nie będzie bała, że się spadnie. Natomiast nie oszukujmy się, no taki motocykl jeździć we dwie osoby to po co to? Brać drewno do lasu. Chyba że zabrać ze sobą drewno z lasu, to tak, to tak. No dobra, koniec z głupimi metaforami, tyle na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o e, Zontesa sto dwadzieścia pięć C. Czy będzie, uprzedzając pytania, czy będzie jego test jakikolwiek, nie wiem, czy się w ogóle pojawi na rynku ich aż tyle, biorąc pod uwagę cenę, e, wygląd i Całokształt, to myślę, że nie zdążę zarejestrować testówek, bo te motocykle po prostu zajdą. A co tutaj testować? Silnik mamy już sprawdzony. Nadwozie jest jak każdy widzi. Jeśli usiądziecie, będzie pasowało. Brać w ciemno i można śmigać. Szukam jednego przycisku, który tutaj normalnie jest, do otwierania zbiornika paliwa, bo <clears throat> przydałoby się dolać troszkę paliwka, skoro już wypaliłem te, e, które w nim było, ale nie wiem, jak się otwiera zbiornik. Natomiast szukając akcesoriów, znalazłem gniazdo ładowania z tej strony, no i oczywiście zestaw kluczy, który bardzo sprytnie został schowany pod taką oto e, owiewkę. Domyślam się, że z drugiej strony, albo gdzieś tutaj, powinien być jakiś kluczyk, znaczy kluczyk, ale jakieś cięgno, coś do otwierania zbiornika paliwa. No bo jest, e, jest ten zbiorniczek. Nie wiem, kurczę, to... A! He! Dobra, no to już się wyjaśniła tajemnica. Dociska, docisnąć, pociągnąć i, i tyle. Ty, no przed chwilką otworzyłem. Czy to jest ta oszczędność, o której mówili? A może się zamknęło po prostu? Patrzcie teraz. Ops. No i co? Patrzcie, raz otworzyłem, drugi raz już się nie uda. O co chodzi? <laughs> Dobra. Trzeba będzie delikatnie pokombinować, zanim coś urwę, ale się otwiera w każdym razie. Dobra, okazuje się, że to jest łatwiejsze niż myślałem. Zastanawiałem się, jak oni to zblokowali, że wiecie, otworzyłem sobie tak od tak, że nie ma tutaj żadnego zamka, żadnego przycisku, o co tutaj chodzi, ale jest zamek. Teraz ta zawleczka dochodzi tylko do, tej, do tego momentu. Swoją drogą jest szalenie wytrzymała, bo tyle siły, co tutaj włożyłem, to że ja tego nie urwałem, to cud. Uruchamiamy silniczek, znaczy silniczek, zapłon i się otwiera zbiornik. Da się? Da się. Tu jest jakaś e, zwora. Tu mamy styki, widać coś jakieś, jakieś prądowe, więc jest to zabezpieczone. Natomiast po uruchomieniu silnika, albo próbie uruchomienia silnika, e, już nie będzie działała e, ta, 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 ta zawleczka. Także na postoju i owszem. No i oczywiście standardowo cyk, kierownica zblokowana. Żeby nie było, ta lampa z tyłu jest tak montowana, że w łatwy sposób idzie ją wyjąć. Także jest to w pełni element wymienny, nie że od razu z całą kanapą miałby być do podmianki.
Give me what I'm looking for.